Cześć i czołem. Znajdujemy się znowu na wyprawie szczupakowej. Na zbiorniku, którym widzieliście mnie w poprzednim filmie. Oczywiście robię co mogę, żeby złowić szczupaki. Pogoda dzisiaj, jak widzicie, wietrzna. W filmiku raz słońce przebija się zza chmur, raz tak pochmurno, generalnie woda przybrudzona, ale będę dobrej myśli i dam sobie jakoś dzisiaj chyba radę. Mam nadzieję, że tematy dzisiaj z większej półki zagrają. Wziąłem na wyprawę, zobaczcie, pigi, jakiegoś hamerka, pigi juniory. Tu jest właśnie mniejszy towarzysz. Tak jak widzicie, łowiłem poprzednio kopytem, więc mam, na to brało. Wziąłem też Fatiego w, w ruch. I co? No i jedziemy z koksem, tak? Dzięki za subskrypcję kanału. Jak możecie, to polecajcie mój kanał. Postaram się robić więcej wyjazdów merytorycznych, jakichś porad, które mogą Wam się przydać. Więc dziękuję bardzo jeszcze raz za łapkę w górę i, i, i za subskrypcję. Dobra, zaczynamy e, zabawę. Branie znikąd. Zobaczcie. Krótka ryba. osiem i pół centymetra Reaper znika w pysku, nie? Ale pięknie wyskoczył, pięknie zaatakował. Naprawdę, ślicznie. Zrobił to, co potrafił. Drapieżnik. Zobaczcie, jaka sytuacja. Jak go spakował. Pięknie. Mhm. Okej. Teraz dostać się tylko do, do haka. Hak już widzę. Guma jest. Szczupak jest. Nawet zobaczcie, nie krwawi. Piękny skok. Rybka zaliczona.
Standardowo. Ręczniczek. No i bawimy się dalej. Fatty osiem i pół centymetra. Skusił rybkę. Nie uwierzycie, co się stało, nie? Poczułem wyprzedzenie i tu luz. Natomiast nie zaciąłem i zobaczcie, co się stało. Po prostu podpłynęła ryba i odgryzła mu ogon. Więc pewnie tam dalej jest. <laughs> Ale numer. Po prostu. A rzucę teraz inną, innym kolorem. Inną gumą. <laughs> Ale numer. W ogóle brania nie poczułem, tylko po prostu luz, tak? Ryba ewidentnie odgryzła mu ogon. Jak ten kolor coś sobie ma. No i dobra, jedziemy kastem. Mówiąc kastem dłuższym, przystosowanym do e, cięższych gum, wykonuję troszeczkę dłuższe rzuty, a szczególnie jak łowię e, w ogóle gumą niedociążoną, gdyż ona po prostu idzie pod powierzchnią. A jak zacznę widzieć, że e, chwytam coś, łapię, to zwyczajnie w takim układzie robię krótsze rzuty. Jak widzicie, generalnie roślinność taka w postaci lilii, jakiejś roślinności traw podwodnych zanikła, nie ma jej. Natomiast jest na powierzchni, e, chyba to się nazywa salwinia. W każdym razie bardzo dużo rzęsa. Woda jest dosyć brudna, może nie aż tak bardzo. Widać te trzydzieści dwadzieścia centymetrów. Dlatego łowię takim kolorem, jak widzicie, małym juniorem, pigiem, a żartobliwie zwanym Goldim.
Właśnie staram się obłowić te miejsca. To jest taka półeczka niewielka. Szybko to zrobię i, że tak powiem, śmigniemy dalej. Wiatr dzisiaj daje możliwości takie, że zakłóca nam tą swobodę dryfu, ale jakoś to będzie. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale ja cały czas, jak prowadzę tą przynętę, ja ją widzę, nawet z takiej odległości, na którą rzuciłem, tak? To nie jest tak, że ja ją manipuluję kijem, podbijam, podrzucam. Staram się po prostu prowadzić ją w sposób taki dosyć regularny, czasami może przyspieszam. Ale po prostu chcę zobaczyć, czy są jakieś chętne ryby w łowisku, tak? <clears throat> Natomiast jak łowię mniejszymi gumami, no to są one dociążone z przodu, więc jak je zostawię chwilę, e, chwilę je zostawię w opadzie, że tak powiem, albo nie będę zwijał korbą, no to one opadają w dół główką i haczą o zielsko, więc dlatego tak kijem manipuluję, staram się poruszać, żeby te przynęty nie grzązły mi w zielsku. Tutaj przy tej gumie, która jest, że tak powiem, wyważona, ona idzie cały czas na jednej głębokości, chyba że zwolnię kręcenie, przyspieszę, to ona wyjdzie wyżej i tak dalej, i tak dalej. Widzicie to? Ole branie, ole branie, ale krótkie, nawet nie zdążyłem, widzicie, powiem tak, nie? Nawet nie zdążyłem zareagować z wpinką, nie? Z cięciem ryby. Po prostu poczułem tylko takie puk sandaczowe, krótkie. Ryba chwilę zawisła i koniec tematu. I spinka. No, ale Seledyn zadziałało, więc może coś się wydarzy, tak? Nie była taka wielka ryba. Pewnie na filmie ją widać. <laughs> Ja nawet powiem wam szczerze, <laughs> obróciłem głowę w innym kierunku i... I co? No i <laughs> nawet dobrze nie widziałem oprócz tego plusku i, i czegoś, co się schowało pod wodę. No i co? Cała mowa o koncentracjach i poszła się tarabanić. O! jeden zero dla szczupaków.
Zaraz jeszcze zobaczę, czy to branie było raczej z tyłu, bo raczej chyba mi wydaje się, że było z tyłu, bo tak była guma wypięta, yy, zbrojka. O, był, był, był. O, jaka ładna ryba, jaka ładna. Jest! O! Ale branie! Ale branie, słuchajcie. Szybka akcja, zobaczcie, co się dzieje. Nie dałem rybie poszaleć, ja pierniczę. Ale kaban. Widzieliście wszystko? Wyskoczyła ryba. Wyskoczyła ryba. Yy, widziałem wszystko. Wyskoczyła raz, puknęła przynętę, zawróciła, puknęła drugi raz. Przyspieszyłem i zdecydowała się na atak, nie? Ja no, czy mam to nagrane w ogóle? Słuchajcie, podjarałem się jak mało lat dosłownie, ale to jest nagrane. To jest nagrane, słuchajcie. Dobra, ogarniam tematy. Jak widzicie, ryba jest z przynętą w pysku. Ogarniam tematy. Rybę zaraz mierzymy. Będziemy wypuszczać. Muszę ją oswobodzić. A trochę ciężkie będzie to tutaj. Trochę się poplątało wszystko, widzę. Okej, działamy. Dobra, przymierzymy rybę. Słuchajcie. O, może ją wziąć teraz tak. Okej. Na tą gumę widzieliście w filmiku wszystko. O, mam nadzieję, że tu będzie coś widać z tą rybą. Jest, widać, piękna ryba. Słuchajcie, to tak bez kozery osiemdziesiąt siedem centymetrów. Nie wiem, czy tam było widać. osiemdziesiąt siedem centymetrów pięknej ryby. Zaraz zrobię tutaj taki temat. Coś będzie widać? Chyba tak, osiemdziesiąt siedem centymetrów. Piękna ryba, w dobrej kondycji. Zobaczcie, jaki karczycho ma. Coś pięknego. No i co, wypuszczamy ją, nie? Parę fotek zrobiłem, mam nadzieję, że wyjdą elegancko. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, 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 o. I posz, popłynęła do siebie. osiemdziesiąt siedem, pięknie. Znakomicie. Także widzicie, e, zacząłem łowić trochę większą gumą i efekty są. Dobra, jestem zadowolony bardzo. Zobaczcie, jeszcze mam czystą kamerkę. Jestem bardzo zadowolony. Jedna ryba zrobiła mi strasznie dzień. Już. Tak naprawdę nie wiem, czy to pierwsze branie nie było też tą rybą, aczkolwiek no e, zobaczę na filmiku. Zobaczę na filmiku. E, może będzie, e, będę w stanie ocenić wielkość ryby. Pięknie, pięknie. Czyli pig shad Junior zadziałał na taką fajną rybę. O, na taką fajną rybę. Pany.
Lemonka zrobiła swoje. Oczywiście pogryziony. E, słuchajcie, ha, e, widzieliście mocne uderzenie. Ta ryba na sto procent nie była pewna, przekonana do bioru, bo nie zrobiła tego w pierwszym razie. Aczkolwiek udało mi się ją skusić. I co jest ważne, moim zdaniem, nie było ceregieli w tej płytkiej wodzie. Widzicie, ryba ile mogła, tyle sobie poradziła, ale szybka organizacja ruchu, dobrze ustawiony podbierak, mocny kij, to wszystko zagrało po to, żeby ta ryba była jak najszybciej wyholowana, żeby mogła później w lepszej kondycji odpłynąć. Odpłynęła, jak widzieliście, nie wachlowałem jej nawet, pomimo tego, że jest dosyć ciepło. Nic się, nic się rybie nie, nie stało. No dobra, co co, bawimy się dalej, prawda? Uzbrajam z powrotem sprzęt. Widzicie, guma jest mało pogryziona, dlatego że się wypięła i była na zewnątrz pyska. Do zbrojki od Dragona yy, działają, kotwice są ostre. O, i można ryby wpinać. Dobra, jedziemy dalej z koksem. O, zatoka jeszcze z taką dużą ilością abalonów. No. Mam nadzieję, że to się nagrało. Czy było coś widać, myślicie? <laughs> Mega. Były już latające pstrągi. A to chyba latający szczupak, co? Ale branie było. Uj, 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 uj. Tylko wir na wodzie został. Nie wiem, jak ona to zrobiła, ale się nie wpięła. Jest. Nieduża ryba, ale zobaczcie. Ale po braniu. Malutka. Najlepsze jest to, że wydawało mi się, że tamta ryba, która to zrobiła, była wiele większa. Bo wir został na wodzie. Zobaczcie, gdzie nie zaczepione w ogóle, nie? <laughs> Okej. Puszczamy rybkę.
No ewidentnie chyba duże nie chcą współpracować. Bynajmniej tutaj, teraz, w tym momencie. Jak jest gładkie lustro wody, można bez problemu rzucać na długie dystanse, bo wszystko widać. Tylko że ryby też są czujniejsze. Obserwują, płyną za przynętą pewnie. O ile są chętne w ogóle do czegokolwiek. Tak się wybrałem dzisiaj na te ryby. Chociaż ciśnienie spadło. No ale liczyłem na to, że po prostu będą... Może trafię jeszcze na końcówkę ich aktywności. No, coś tam złowiłem, prawda, ale... Ale miodu nie ma. Jedna bardzo fajna ryba, bardzo mnie ucieszyła. Jak tak naprawdę na początek jesieni to już przyjemna ryba. Ale widzieliście to branko? Oj, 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 oj. Ale ta ryba wcale nie uderzyła bardzo mocno, no jakby. Nawet nie wiem, czy to zbrojki poleciały, szczerze powiedziawszy. Nie no, poleciały i się tak... Oj, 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 oj. Ależ skręcą się tutaj ryby. I zobaczcie, pomimo, pomimo tego, że branie było dosyć w przód głowy, nie wiem, jak ta ryba zaatakowała, czy w bok, czy jak, ale kompletnie, kompletnie niezacięta ryba. Często jest tak, że przy mniejszych rybach one tak nagle agresywnie atakują. Po prostu są ich paszcze zbyt małe, żeby całą przynętę połknąć. Się odbijają od kotwic. Wszystko luzują, a nie są w stanie ogarnąć tego. No i kończymy imprezę. Jest już wieczór. Muszę być szybciej w domu. Coś się wydarzyło, widzieliście. Subskrybujcie mój kanał. Postaram się być częściej nad wodą. Mam nadzieję, że będzie więcej ryb. Dzisiaj starałem się łowić pół na pół dużymi, większymi przynętami i małymi. Jak wyszło, sami widzieliście. Optymistyczne jest to, że już jakaś większa ryba się wydarzyła. Pogoda dzisiaj jest strasznie, strasznie nierówna. No, wieje, co tu dużo nie gadać. Dziękuję jeszcze raz za, subs- za subskrypcję i za to, że mnie oglądacie. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, hej.